W dzisiejszym filmie. Wow, dwieście osiemdziesiąt!
No jestem!
Ale się wywalę zaraz.
Ile? Ja dopiero sto osiemdziesiąt ma...
U.
O, właśnie widziałem, że coś tam mrugnęło, chyba wywaliłeś się.
Ha! U.
Wow! O, stary!
O, <laughs> o, chyba ci się koła skończyły.
Chyba mi...
No widzę, że doświadczenie jest doświadczenie.
Doświadczenie nabyte. Wow!
O, to było mocne.
Stary, wbiłeś mnie znowu w jakiś... Dobra, pościg, polska policja w BeamNG Drive, losowe samochody. E, także dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną oczywiście Ren.
No hello, ale dostałem dzikie auto.
Ale stary, to auto jest nielegalne, muszę cię zatrzymać, jest, to jest bilet, ale panie, panie, co to za maszyna w ogóle?
Ale panie policjancie, jak szybko jeździ. No witam. Ej, ej, czego mój pan goni?
No bo to, stary, ty masz samą ramę, ty, jaki to jest torpeda, chłopie?
O, a! A, uwaga, panie policjancie, tu zakręt, tu zakręt.
Jak to ciśnie? No widzę właśnie, ja, a ty żeś pojechał gdzieś, ty tam wjechał normalnie w asfalt.
Ja tutaj... Nie, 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 ja tutaj na trawkę.
Ja słyszę tylko twój silnik, jak ryje.
I co, fajny jest? Ja wiem, że prywatnie się panu podoba.
No właśnie, czekaj, gdzie ty jesteś? Halo?
Ja dosłownie to wiem, że panu się prywatnie podoba, ale tutaj mam problemy z naturą.
Ja się nie prywatnie nie, nie pytam się.
A, a jak się pan pyta?
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś! O.
No witam pana, co tam pana słychać?
Blokada drogowa, policja, N C I S, Secret Service, F B I, y, ten...
O, pięćdziesiąt, jadę z ograniczeniem. O, tutaj światła. Mamy oczywiście zielone.
Manewr w pit ci zrobię, manewr w pit ci zrobię. Ej, awaryjne hamowanie aż miałem.
A, ha, ha, ha.
Nie wiem, czy widziałeś, jak mi migały światełka tam tylne.
<laughs> Widziałem może. O, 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 ale mnie rzuca.
Chłopie, ty za każdym razem... Dobra, to, to jest ten moment, to jest ten moment!
Nie.
Cyk!
Okej, mało mi się stało.
I ty pojedziesz dalej normalnie, ty masz całą ramę.
A, ej, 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 ej.
Ty masz całą ramę, blokada! O, chłopie. Patrz, ty, dotknąłem cię?
To pan, pan policjant nie powinien mnie tak macać, bo to pan...
Pan policjant Paweł Koteł w porządku pilnuje.
Czy pan policjant nie ma przypadkiem żony?
Gdzie tam w Szoszynki jedziesz?
Bo nie umiem się tutaj...
O, o, widzę, że chyba już auto masz totalnie zdezelowane.
<laughs> Nie? Panu się wydaje.
Dobra, pierwsza naprawa chyba cię czeka. Myślę, że to jest pierwszy moment na pierwszą naprawę. Ja sobie naprawię, o.
Dobra. Uciekam panu. Ale to auto ściąga.
Nie, no stary, ale ty za każdym razem, zawsze Ren jak robi, losuje samochód, to dostaje jakieś kosmiczne super turbo.
Dobra, spró- spróbuję sobie. Ile ma maksa? Ile ma maksa prędkości? dwieście trzydzieści. Jesteś za mną, panie policjancie?
To jest masakra.
Wow, dwieście osiemdziesiąt!
No jestem.
Ale się wywalę zaraz.
Ile? Ja dopiero sto osiemdziesiąt ma...
U.
O, właśnie widziałem, że coś tam mrugnęło, chyba wywaliłeś się.
Ha, ha, ha. <laughs> Jestem za panem policjantem.
Dobra, gdzie ty jesteś?
No, zrespiło mnie w miejscu mojego, mojej naprawy, <laughs> panie policjancie.
Co? Co? Co?
Cofnęło mnie w czasie i przestrzeni, tak mocno wyrżnąłem.
Aha, okej. Ja cię kręcę, normalnie ja...
Oj, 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 o, dobra, może zjadę tutaj zatankować.
Dobra.
O, gdzieś pana słyszę, pan powinien wrócić.
Ci zaraz zatankuję. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Dobra, zatankujmy.
Tutaj, gdzie... O, jest, jest, widzę, widzę!
Poproszę do pełna.
Dobra, rzepak! Nie, to jest to ten.
Szybko, szybko, szybko do pełna, szybko.
To nie rzepak.
Szybko tankuj.
Gdzie on jest?
Dobra, dobra, bez płacenia lecę, bez płacenia.
Tutaj. Stać!
A, a.
Cyk!
Dlaczego mnie pan dotyka?
Ty, stary, u mnie nie masz... U mnie nie masz kół, jedziesz bez kół w ogóle. Masz jedno koło z przodu po prawej stronie.
Ej, ja tu coś mam jeszcze.
Jakim cudem? Ty w ogóle...
Jak?
Pan na te wiatraki jedzie.
Co ty?
Ała, ała.
Zatrzymaj się, powiedziałem w ogóle.
To boli, to boli.
Ma boleć.
Ty pałkarzu jeden. Może chcesz, może ci przekupię pączkiem, co pan na to?
Dokładnie. E, dobra, okej, zamiana, spoko. Dobra, losowanko i moi drodzy, nie, no to jest piękna fura.
Wow, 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 co to za zmiana auta w trakcie tutaj prze- robienia przeglądu?
Piękna maszyna, patrz na to, chłopie. To jest terenóweczka.
I jeszcze polnymi drogami zaczynasz? No nie.
To jest elegancka, patrz jaka maszyna, tam z tyłu w ogóle coś wiozę. Nie wiem, co tam jest.
No nie wiem, co to jest, ale chyba łup z napadu, tak?
Ale zdecydowanie, nie, to sam jesteś napad.
No dobra. Tak miałem tutaj zgłoszenie na radiu.
Czekaj, daj mi, wow, to...
Zatrzymaj się. Ej, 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 co przez pole?
Sam jesteś... O, dobra, polne.
Tutaj pole, pole pana Zbigniewa w ogóle.
Czekaj, ej, no bez jaj, gdzie to... Dobra, muszę pojechać tędy, stary.
<laughs> Jeszcze połączę z pana Zbigniewa i znowu na pole pana Zbigniewa.
Bo nie mam innego wyjścia, muszę zawrócić. Nie, tutaj jest droga, Boże. Zostaw mi auto, to jest drogie pakie felgusie wielkie mam.
Zablokujemy tutaj ci drogę. Nie wyjedziesz.
Dawaj.
No Felgusie masz drogę i ps, drogie, drogie Felgusie i jeździsz po takiej drodze?
Czekaj, dawaj napęd na cztery, napęd na cztery włączyłem, stary, patrz teraz.
Ale w ogóle ta skrzynka jest ciężka, więc chyba są tam jakieś sztaby złota, więc tym bardziej muszę cię zatrzymać.
Oczywiście, ej, światło mi się zepsuło. Sam jesteście... Nie, mam obniżone zawieszenie po prostu, tam jest obniżone zawieszonko. Tyle ci powiem.
No jasne, jasne, dobra, przeprowadzam manewr w dupcie. <laughs>
<laughs> Co? Dobra, rondo!
O, widzę, że na rondzie to pan tutaj chciał, chciał prosto.
Na rondzie wjeżdżam do Cebulówka! Cebulówko! Elegancko, dobra, jedziemy, ciśniemy, moi drodzy.
Zatrzymaj swój pojazd, a ja wtedy dam ci rentę.
Ja cię kręcę.
Co mi zajeżdżasz drogę?
No, no. No bo tak wyszło, chłopie.
O, masz, masz.
Jak mi normalnie zajechał.
Kurde, czemu ty się jeszcze trzymasz?
Dobra.
Tu są progi zwalniające.
Ja się trzymię. Mam, na, mam napęd na cztery.
Gościu. Wypad, wypad. Ach, o, o.
Dobra, opanuję. O!
Nie, nie opanujesz niczego.
Dobra, dzida, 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 jedź, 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 jedź.
Zatrzymaj się.
Z drogi!
A, zatrzymaj się.
Czekaj, zahaczyłem się!
Zaraz ci, zaraz się zahaczysz, zaraz się zahaczysz.
Patrz, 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 cisnę dalej, cisnę dalej.
Ci pokażę.
Stary, to jest pięknie, bo to jest Jeep. O!
A,
<laughs>
<laughs> to jest pięknie, bo to jest jakiś znak.
O, stary. Jeepek, to jest Jeepek.
Gdzie w to pole?
E, ale czekaj, mam akurat taki zestaw naprawczy, widzisz? Naprawiłem sobie.
No ty.
Miałem taki szybki zestawik naprawczy i udało się.
Właśnie widziałem, więc go skopiowałem.
Jest te samochody...
Jedziemy dalej. Zatrzymasz się w końcu czy nie? Czy mam ci pomóc znowu?
Nie, nie będę się zatrzymywał, co ty jesteś? Mam się przy policji zatrzymać?
Co ja jestem? Ja jestem policja.
No, no właśnie.
Jestem pies. Pies, który cię dogoni, kurde.
A ja jestem kotełek, ja jestem uciekinier.
<laughs> I dlatego nie lubimy kotów.
O, cyk, pięknie. Wow, stary, mi tam wypadnie zaraz ten, y, coś mi wypadnie.
O, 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 to się wtedy będziemy mogli...
O, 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 o.
Oj, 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 drzewo, drzewo.
O, dobra, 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 luz, luz.
O.
Dobra, ulica Wieczorka, osiedle.
<laughs> Jak cię rzuca. Uuu.
Wow!
O, stary!
O, <laughs> o, chyba ci się koła skończyły.
Chyba mi...
A ja to w ogóle mam...
A tobie chyba na... A ty chyba na dachu w ogóle jesteś, chciałem powiedzieć.
Bo ja jestem surfer, ja jestem surfer.
Stary, ja dalej nie pojadę, nie? Rozwaliłeś mi auto.
Chyba... Chyba jest tu ciężko.
Chyba, chyba, chyba zwyciężyłeś, mnie zatrzymałeś.
Chyba zamiana. Dobra.
No niestety.
<laughs> Zaczynam, teraz ja uciekam, a co dostanę?
No, zobaczmy, co tam ciekawego.
<laughs>
No bez jej policyjna! Nie, tu nie wolno takim policyjnym jeździć! Polska policja, zatrzymać się!
A, <laughs> jestem złodziejem, który ukradł złodziejskie auto.
To jest jakiś... To jesteś amerykańska policja jakaś. I to jeszcze z takim turbo doładowanym.
O, na H cztery.
Chłopie, to masz jakieś wielkie koła.
No, w ogóle wydają się stabilne.
Ja tu muszę... Nie, no ja muszę tutaj...
Muszę wyjechać z tego cebulówka, bo, bo nie, nie chcą mnie tutaj w tym mieście.
Ja mam gaz do dechy w tym momencie. Dobra, ograniczenie do pięćdziesięciu. Jedziemy, ciśniemy.
Ja nie mogę.
Nie, no to jest naprawdę... Jak tak można?
Policja goni policję.
Dobra, zero ograniczenia prędkości tu jest w tym momencie.
Jesteś zdrajcą. A, to gazuje.
Dobra, manewr pit, manewr pit, manewr pit.
Wow, wow, wow.
O, stary!
E, zatrzymałem się na drzewie.
<laughs>
E, <laughs> dosłownie tak, muszę się niestety naprawić.
Typowa policja, nie? No.
No witam pana.
No, co to ma być?
Aha, tu pojadę i co? I co się stało?
I proszę bardzo, wyrobiłem się elegancko. Dobrze, pięknie, lecimy z tym. E, radiowóz B cztery pięć dwa, potrzebne wsparcie, potrzebne wsparcie.
E, tutaj radiowóz osiem trzy pięć nie potrzebuje wsparcia, ja mu pomagam. <laughs> Jest okej, nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie.
Cyk, cyk, dobra, patrz, patrz.
O, dzięki.
Jaki przepych ma! Polski radiowóz, być dobry radiowóz. Dobra, dobra, bigo, bigo, bigo!
<laughs> Ja, co się dzieje?
Cyk, John Cena w wersji polskiej.
Nie no, dachuję.
Nie, to Janusz chyba.
Dobra, już nie dachuję. Janusz Sina?
Ej, Banusz, ten, odpalił mi się ten w ogóle, y, o kurczę, dobra, jedź, wyjedziesz, wyjedziesz, wyjedziesz.
Dobra, skręcam tu na garaże, na pewno mnie tu nie zobaczy.
Dobra, wyjechałem!
No, no, no.
Dobra, skręcam na garaże, mam otwarty bagażnik, jakby ktoś pytał, tak, dokładnie.
Ale tutaj mnie nie ma, nie ma mnie tutaj.
Stać, policja!
No to stoję.
O, stary!
<laughs>
Wziął się, zatrzymał w miejscu!
No i nara.
Manewr pita, szybko!
Ej, proszę, proszę, ej, pan, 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 pan nie wjeżdża na chodnik.
Blokada! Ej, stary, niskie zawieszenie tu jest, bardzo niskie zawieszenie w tym.
Dobra, piłujemy go tutaj tyłem, dobra.
Dobra, ciśnij, ciśnij, silnik mi się tutaj psuje.
Teraz odwracam się, jadę do przodu.
Dobrze.
Ej, co ty tu robisz tak szybko?
Cyk!
O nie, no, nie, no.
Pięknie! Elegancko! Ej, ty normalnie walisz jak, jak ten, jak, jak oni się nazywają, wrestler jesteś, jak wrestler, wrestler.
Znowu dostałem na mordę. Jestem jak wrestler. Dobra, ostatni raz się respię, ale to już i tak za dużo, bo chyba dwa razy? Chyba dwa razy to zrobiłem, a teraz był trzeci.
No właśnie, no, no ty ciągle się musisz naprawiać, ty jesteś po prostu po, ten amerykański policjant.
O, nie, tylko w tym przypadku. Amerykańskie auto, dziwne auto.
Gdzie ty jedziesz?
Właśnie nie wiem, co pan chce mi zrobić. Się tak zastanawiam. E,
<laughs> Stary, urwało ci się koło z tyłu.
faktycznie. To pierwsze jest scentrowane w ogóle jeszcze.
Jakim cudem? Ono się strasznie psuje, ten twój samochód jest po prostu, nie wiem, to ty, ty w ogóle z serwisu nie powinieneś wyjeżdżać tym autem.
E, z plastiku jest, z plastiku. No wiesz, jak to z przeglądem, nie?
No właśnie tutaj przeglądu pan żeś nie przeszedł.
Pieniądze zamykają oczy. Ale ty, w miarę jadzie jeszcze.
Panie, żeś pan przeglądu nie przeszedł.
Nie mam jednego koła, drugie jest, yy, stoi w ogóle.
Manewr pit, manewr pit, manewr pit.
O nie, o nie, o nie!
Wow, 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 wow.
Okej, myślałem, że wpadnę gdzieś na drzewo, ale to jednak...
Yy, o, ja jestem w drzewie, chciałem powiedzieć, więc chyba dla mnie to się skończyło. Totalnie.
Pomogę ci, pomogę ci. Nie mam, mam tylko dwa koła, ale ci pomogę, nie?
No widzę właśnie, że jesteś totalnie jakiś zniszczony.
Te koła są bardzo dobre.
Dobra, w takim bądź razie pora na zmianę.
Uuu.
Okej, no to losuję kolejną maszynę i ta... O, rany, poważnie. Jestem jakimś dziadkiem, czy jak?
O. Ja widzę, że tutaj z... przeskoczyłeś na...
<laughs> Stary.
<laughs> Nie no, nie mo...
Ej, wow!
To jest nielegalne zmieniać Bugatti na Fiatti, czy <laughs> inne Peugeoty.
Bugatti, nie wiem co to jest, jakiś Nissan chyba będzie, jakaś Honda, nie wiem, ciężko powiedzieć.
<laughs> Pan to w ogóle, co to za drifty? Proszę się uspokoić, ja chciałem tylko porozmawiać, a tu widzę, że...
Ło, stary, jak to...
Pan to chyba kołpaka nie ma na jednym kole nawet.
Jak to bokiem chce iść normalnie, elega.
Co pan tutaj za jakie...
Co mam na kole?
Nie ma pan kołpaka na jednym kole, na jednej oponie. Proszę się zatrzymać.
Chyba u ciebie... Wow, ej, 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 ja się chciałem zatrzymać, na, na działki jadę!
O, chciałem się do wody tutaj wtrącić. Ale takimi driftem?
Ja tu na działki jadę, panie!
Takim driftem?
Ej, w ogóle chciałem powiedzieć, że zbiornik paliwa mi się uszkodził.
Takim driftem to... No właśnie widzę, że coś tu cieknie spod spodu na drodze.
E, I nie mam żadnego...
O kurde, co to ja... Pan dziadek niespełniony drifter chyba.
<laughs> Nie wiem, co tu się dzieje.
No to wywiozę pana w pole.
Zostaw mnie, dziadu jeden!
Ja jestem dzia...
Zostaw, dziadu!
Ja jeszcze nie jestem na emeryturze, jestem nawet młodym psem.
Ej, naprawdę... Nie, o, o.
Jestem młodym psem.
Ty, no bez jaj już... No i muszę się naprawić.
O.
No stary, naprawiłem się, daj mi się odjechać!
<laughs> No dobra, ja już byłem...
Co za gościu, tego się opanować nie da, to ma taką moc po prostu jakąś.
Ja już byłem w, w, w Newtonie byłem, w Newtonie.
Znaczy dużej mocy może to nie ma, ale to strasznie po prostu, nie wiem, orze. Orze porze, orze pole.
Jest w miarę szybkie. W miarę szybkie jak na dziadka.
Pa, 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 w miarę szybko, no pa, czekaj, tutaj, tutaj.
siedemdziesiąt ograniczenie. Ile? pięćdziesiąt jedziesz?
What the pie...
Ile? O, o, o.
O stary, mogę jechać dalej?
<laughs> Ja...
Nie mogę jechać dalej, dobra, naprawa! Boże, to ja będę normalnie...
Ja też nie mogę.
Co jest grane z tym samochodem?
No, śmiałeś się, śmiałeś się ze mnie, stary, że naprawiam co chwilę.
No tak, ja to, ja to przytnę, ja to będę, ja w ogóle nic nie naprawiałem.
<laughs> Karma.
Ja nic nie naprawiałem, kompletnie. Zero naprawiania.
Grunt to dobrze zmontować, tak, tak, tak.
Tak, wszystko się zmontuje się.
Szczególnie się, gdy się nie ma czasu.
Wow, dobrze, dobrze, pięknie.
<laughs> Gdzie pan skręca tym gruchotem?
Ja wiedziałem, że ty nie będziesz hamował, tylko byś chciał we mnie przywalić.
W ogóle nie powinieneś mieć... No bo tak to zawsze się dzieje, no.
Więc ja po prostu przycis...
Jak inaczej mam zatrzymać tego niebezpiecznego kierowcę niż...
Pa, jak driftem ładnie.
Widzę właśnie. Co jest? Co pan tam ma zamontowane?
Cyk.
Tutaj pociąg jedzie za chwilę, co to jest?
Jestem profesjonalny osiemdziesięcioletni kierowca. Doświadczenie nabyte.
No widzę, że doświadczenie jest doświadczenie.
Wow!
O, to było mocne.
Stary, wbiłeś mnie znowu w jakiś... Co to miało być?
To było mocne. Czekaj, muszę wyjechać. Co tu ma?
Jakim prawem ja w ogóle jestem tutaj wbity? Nie mogę się... O.
<laughs> Faktycznie wbity.
Wbiłem się w sam środek, byłem, miałem, miałem między nogami tam ten, takie coś tam.
<laughs> Ej, co to za ucieczka?
Jadę na osiedle!
Zatrzymaj się, trzeba tutaj kołki wyprostować, te paliki w ogóle pilnować.
Jadę do starej na osiedle!
<laughs> Mam nadzieję, że twoja mama tego nie ogląda.
<laughs> Mówię do żony, w sensie...
O, zderzak mi odpadł.
O, typie!
Mam nadzieję, że twoja żona tego nie ogląda. Tutaj do garażu, do garażu pan zaparkuje od razu.
Halina! Halina, rzuć mi klucz w ten... Mogę jechać? Nie mogę. O, mo- mogę?
Możesz, możesz, pomogę ci.
Nie mogę, zaczepiłem się w garaż, no stary.
<laughs>
Ja cię. Dobra, zamianeczka w takim bądź razie.
Okej, to teraz pora na mnie, co mi się wylosuje?
Tak, zobaczmy, co wylosujesz w takim bądź razie.
Proszę o coś szybkiego. I... Yy, hmm.
O, czy to jest radiowóz w ogóle?
Nie wiem. Chyba nie, to nie jest...
To wygląda trochę na jakiś nie... Wow, jak to strzela z rur, chłopie!
O!
Coś ty wylosował!
Co to jest? To jest jakieś nielegalne. Co pan chce?
To jest w ogóle stuningowany samochód mega.
No to wszystko jest... Ja to mam wszystko legalne, mogę pokazać panu papiery. Tylko pan, tylko pan wyjdzie, pan wyjdzie i podejdzie do mnie.
Jasne, jak to z rury strzela, to... Ja nic nie będę podchodził!
Ahaha!
Nigdzie nie będę podchodził, zatrzymaj się, chłopie, to jest jakiś po prostu demon prędkości.
Ja nie mogę.
I Ren za każdym razem, jak losuje, to losuje po prostu jakiegoś takiego dzikiego, normalnie byczka.
O, dopiero dwójka weszła. Ale to nie skręca. O.
Nic się nie stało!
<laughs> Widzę, że pan też nie skręca.
<laughs> Nic się...
Widzimy się po drugiej stronie. Wow, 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 wow.
Ty, urwało mi się koło, muszę jechać normalnie. Dobra, dobra. Dzida, pięknie.
Ale go ściąga, to to jest diabeł, diabeł, diabeł.
No chłopie, to jest... No totalnie.
<laughs>
Dobra, o, zapalił się chyba. Czy on się zapalił?
Nie no, koło zgubiłem.
Ty płoniesz? Czemu ty płoniesz?
Nie jaram się tematem.
Co ci się... Co ci się stało?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dlaczego on ci się zapalił?
Ja tylko koło straciłem. O, co tam?
No właśnie, tak, tak.
Szuka pan tego gościa? Tam pojechał na wprost.
No właśnie, szukam ciebie, typie.
Dosłownie go nie ma go. A, na pewno pan mnie nie szuka.
Co za typiarz normalnie, dobra.
Pan sobie na YouTubie wpisze.
Jadymy. Chyba będzie wjeżdżał do cebulówka, będzie wjeżdżał do...
The One Drifter, The One Drifter, o nie! O, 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 o.
Gdzie on pocis?
Dobra.
Jadę za nim, jadę za nim, jest plaża! Cyk!
Ej, proszę mnie nie topić. Bo, bo.
<laughs> Utopił się. E, halo, potrzebny ratownik e, tutaj.
Ech, ech, ech. Jadę dalej.
Ren się zamoczył.
Jadę dalej. Ech, jadę dalej, jadę dalej, zaraz wyjadę.
Coś ty, ej, ty mokry jesteś trochę. Ale patrz, jak się spocił, jak się chłopak spocił normalnie.
<laughs> Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Cały mokry. Ja nie mogę.
To się nie może tak skończyć. Patrz, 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 dobrze.
Dobra, pięć godzin później udało się wyłowić auto, osuszyć suszarką.
Opony, opony umyte. Opony umyte.
Ej, stary, nic nie widzę, tutaj taki dym jest. Ja cię kręcę.
No to auto, kurde, nie chcę, ono skręca. W ogóle widzicie, jakie ono ma koła duże?
No widzę właśnie, masz takie jakieś takie porobione kółka, że tego się nie opanujesz.
Nie mogę go opanować. Nie mogę go opanować. Jadę do, utopić się po prostu. To będzie najlepsze, co mogę zrobić w tym odcinku.
Myślę, myślę chyba, że tak, że tym symbolicznym akcentem jedziemy umyć te auta.
O.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa, pa.
No, dobra. <laughs>